Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku lwa w Waszym czytaniu na sierpień. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Także zaczynamy. Ok, całkiem niezły początek. A mianowicie w energii ogólnej zaznacza się sytuacja, trudna sytuacja dla lwa, z którą właśnie być może się zmagaliście albo jeszcze się zmagacie, ale która dobiega końca. Gorzej już być nie może. Wytrzymaliście, przetrwaliście ten trudny czas i wygląda na to, że wychodzicie z kłopotów, tak? Także mówię, całkiem dobry początek, który sugeruje uwolnienie się z jakiejś trudnej sytuacji. Ta sytuacja była sporym wyzwaniem dla Was i przyniosła Wam prawdopodobnie całką, całkiem niezłą lekcję. Być może część z Was stwierdzi, no ja dziękuję za takie lekcje, ale to, co najlepsze możecie, że tak powiem, osiągnąć w tym miesiącu, to przede wszystkim właśnie połączyć te kropki, uświadomić sobie, dlaczego coś mnie spotkało, dlaczego to mi się przytrafiło, dlaczego na przykład wciąż, nie wiem, trafiam na podobne sytuacje albo podobne osoby, które nie mają dobrych intencji, tak? To wszystko zależy od Waszej sytuacji osobistej. Będziecie mieli szansę spojrzeć na to wszystko z takiej innej perspektywy i te wnioski, myślę, że Was samych zaskoczą. Tu jest pokazana sytuacja i znowu, pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, to nie będzie dla wszystkich, ale tu jest pokazana sytuacja lwa, który mm, właściwie to teraz może odetchnąć z ulgą i, i nawet czuje wdzięczność za te wszelkie wydarzenia, za to, co, co go spotkało, za to, że być może dzięki temu otworzył na coś oczy, zobaczył jakąś prawdę.
Także no tutaj y, dosyć konkretnie. Mm. Zobaczymy, co dalej nam się u Was pokaże. Dla niektórych ta trudna sytuacja może się, może być związana z Waszą relacją, tak? Jeżeli byliście w stałej relacji, która wisiała, wisi na włosku, niewykluczone, że właśnie dojdzie tutaj do podjęcia decyzji. Ale też w drugą stronę. Może być tak, że paradoksalnie wyjdziecie z tej całej sytuacji jeszcze mocniejsi, tak? Jeszcze, um, że tak powiem, w poczuciu takiej większej bliskości z tą drugą osobą. Także na pewno jeżeli chodzi o tą sferę uczuć, emocji, widać tutaj spore zmiany. Mm. Ale dobra, zaraz. Czekajcie. Jeszcze tutaj sobie dopowiemy odnośnie tej miłości. Ta trudna sytuacja też może być powiązana z Waszą pracą. Jeżeli to tam doświadczaliście czegoś trudnego, jakichś właśnie wyzwań, nie wiem, być może ktoś tutaj czuł się poszkodowany, niesprawiedliwie potraktowany, to również to, co odchodzi do przeszłości, to sytuacja, która właśnie powodowała te, te uczucia, trudne uczucia, które się pojawiały w Waszym życiu, tak? Która powodowała ból, rozczarowanie, zawód, tak? Także pamiętajcie, nie, to nie oznacza, że teraz y, każdy związek <laughs> będzie się rozpadał. Absolutnie nie. Bezpiecznie jest kochać. I tak jak powiedziałam, dla niektórych to może oznaczać, że lew decyduje się na to, by zawalczyć o tą miłość, by zawalczyć o swoją stałą relację, by spróbować raz jeszcze. I tu pokazana jest w tej miłości praca i zaangażowanie. Możecie dojść do porozumienia z partnerem, z partnerką, możecie dojść wspólnie do wniosku i, znaczy do wniosku, to możecie po prostu wspólnie postanowić dać sobie jeszcze jedną szansę.
Także niektórzy z Was no, nie będą się poddawać tak łatwo. Nie mówię tutaj o relacjach, tak jak powiedziałam, które naprawdę wisiały na włosku. Być może nawet były w tym wszystkim zamieszane mm, osoby trzecie. No to wówczas bym powiedziała, że Wy możecie postawić na siebie, tak? I tu yy, tylko raczej czuję, że jeżeli już by tak było, to, to już jest jakaś sprawa, która trwa od wielu miesięcy. Być może do zakończenia już doszło, ale potrzebowaliście czasu na to, żeby mm, zaakceptować nową sytuację. I to jest ten moment, gdzie Wy stajecie na nogi, gdzie Wy jesteście gotowi nawet na nowy początek. Że ta, ta przeszłość, ta trudna przeszłość nie, nie wywołuje już w Was tylu emocji, ile wywoływała jeszcze być może nie tak dawno temu, tak? Mm. Mogą odzywać się również jakieś osoby z przeszłości tutaj do lwa, e, dawni, że tak powiem, adoratorzy. Mm. To może być ktoś, z kim pracujecie, kto będzie szukał z Wami kontaktu, bo tutaj trochę mamy taką energię, która do, nie, do, do niektórych oczywiście, tak, powraca. Mm. Pamiętajcie, że te energie mogą się odwrócić, więc y, to Wy możecie mieć do czynienia, czy też wcześniej mieliście do czynienia z kimś, kto był w jakiejś relacji, miał niepoukładane sprawy, mm, życie osobiste i bardzo możliwe, że pewna osoba z przeszłości tutaj odezwie się do lwa, gotowa na nowy początek. Czy Wy będziecie chcieli tego nowego początku, to już będzie zależało tylko i wyłącznie od Was oczywiście. Ale mm, tak, przede wszystkim widzę tutaj przy lwie energie, które są już Wam znane. Oczywiście, no znowu, to jest czytanie ogólne. Niemniej jednak mm, nie czuję tutaj nikogo nowego na horyzoncie. Tylko ktoś, kto już się koło Was kręcił, tak? Szczególnie jeżeli mówię tu y, do singli. Ktoś na przykład, z kim wcześniej Wam nie wyszło i kto chciałby spróbować właśnie raz jeszcze.
Czy tym razem ta osoba trafi na, że tak powiem, podatny grunt? Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, tutaj większych zmian w sierpniu nie widzę. Lew albo będzie po prostu skupiony na pracy, niekoniecznie skory do jakichś takich większych zmian w najbliższym czasie. To może być też taki moment, że Wy po prostu czekacie na lepsze okoliczności, na bardziej sprzyjający właśnie czas, żeby coś zmienić. Niewykluczone, że na razie po prostu skupicie się na tym, żeby trochę odpocząć, zrelaksować się, tak? Tutaj też są zaznaczone, no może nie tyle co jakieś wyjazdy, ale takie różne, jakby to powiedzieć, okoliczności, tak? Okoliczności do wyjścia, do spotkań ze znajomymi, z przyjaciółmi. Możecie nawet właśnie w tej chwili czuć większą potrzebę do tego, żeby tego życia trochę zakosztować, tak? Mówię, szczególnie jeżeli ostatni czas był dla Was naprawdę trudny. Jeżeli szukacie w tej chwili pracy, czekacie na jakieś zmiany, no to tu jeszcze chyba trzeba będzie trochę poczekać. Myślę, że bardziej sprzyjający czas może być dopiero na jesieni, co u niektórych. No. Sytuacja finansowa lwa wygląda na stabilną. Nie widzę powodów do zmartwień. I tak właściwie to sierpień jest właśnie, jeszcze raz powtórzę, idealnym czasem na to, żeby zadbać trochę o siebie, żeby mm, zresetować się, wyjść do ludzi, mm, zadbać o swoje potrzeby, tak? Pomyśleć w końcu o tym, co jest dla Was ważne, bo być może faktycznie ostatnimi tygodniami, ostatnimi momentami nie mieliście na to przestrzeni. Także teraz z tego skorzystajcie. I tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.